Cześć!
Cześć! To już dwieście szesnasty i zarazem ostatni odcinek Kuriera w tym roku akademickim, a poprowadzą go dla Was Iga W tym wydaniu zabierzemy Was na konferencję dotyczącą feminizmu.
Oraz Kamil. Dowiemy się, jak wygląda sprawa Centralnego Portu Komunikacyjnego oraz stan mediów publicznych w Polsce.
A także poznacie studentów, którzy poza edukacją rozwijają swoją muzyczną pasję. Zapraszamy!
Zapraszamy! C P K, czyli Centralny Port Komunikacyjny, w ostatnich miesiącach budzi wiele emocji. Czy jest to niepotrzebna megalomania, czy może niezbędna inwestycja dla rozwoju Polski? Odpowiedzi na to pytanie szukali nasi dziennikarze, którzy udali się do Warszawy i Baranowa.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan.
Od jakiegoś czasu nic nie odzwierciedla obecnego stanu jednej z największych polskich inwestycji trafniej niż słowa piosenki braci Golec. Przypomnijmy, C P K, czyli Centralny Port Komunikacyjny, który miał powstać pod Warszawą, to intermodalne lotnisko połączone koleją szybkiej prędkości z każdym zakątkiem Polski. Po piętnastego października projekt stanął jednak pod znakiem zapytania.
Zabrakło dwóch miesięcy albo trzech miesięcy mnie jako wojewodzie mazowieckiemu, żeby wydać decyzję, pozwolenie budowlane. W momencie, kiedy odchodziłem z urzędu, wszystkie dokumenty były składane, tylko problemy zaczęły się później, z niewiadomych przyczyn dla mnie.
Mimo że politycy z koalicji rządzącej całkowicie nie przekreślają tego projektu, od paru miesięcy unikają jednoznacznych deklaracji.
Trzeba popatrzeć na to, jaki jest układ sieci kolejowej w Polsce, jaki jest mhm. układ lotnisk, znaleźć dobre rozwiązania, porównać. Ja czekam na taką dyskusję.
Bo tak naprawdę słyszymy tylko o urealnieniu tego projektu, o tym, że trzeba go zmienić i poprawić, natomiast nie słyszymy żadnych konkretów.
Na początku czerwca dowiedzieliśmy się, że obiecane audyty zewnętrzne nie dojdą do skutku. Lewicowy publicysta Jakub Dymek uważa, że problem z kontynuacją budowy polega na tym, że nowy rząd nie chce kontynuować projektu stworzonego przez PiS.
Premier Tusk, jak sądzę, będzie nas trzymał w niepewności tak długo, aż zrealizuje ten projekt, tylko w wymiarze okrojonym, szczątkowym i na miarę ambicji tego rządu, czyli dużo mniejszym niż ten, który realnie był zapowiadany.
Odpowiedzi na zwłokę wobec realizacji projektu powstało stowarzyszenie Tak dla C P K, które pod koniec maja wyszło z inicjatywą obywatelską projektu ustawy.
Główne założenie ustawy w zasadzie jest jedno. Jest to zobowiązanie rządu do realizacji e, projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego do dwa tysiące trzydziestego roku.
Nie chcieliśmy, aby na ołtarzu walki partyjnej został złożony projekt o tak istotnym znaczeniu jak program C P K.
I w dalszym ciągu jest w pełni możliwe, żeby w przyszłym roku rozpoczęły się prace budowlane Na tym projekcie i po to właśnie nasza inicjatywa, żeby wywrzeć tą presję i zmusić rządzących do tego, żeby podjęli tą, tą decyzję.
Nastawienie rządu do inwestycji budzi sprzeciw szczególnie wśród młodych.
Za projektem są dane, jest merytoryka, są te nitki na Twitterze słynne, gdzie tam wypisują po prostu to, to, to. Tych danych jest po prostu mnóstwo, a przeciw mamy słowa megalomania, nie uda się, a po co to budować.
Adam Czarnecki w ramach inicjatywy Stoimy dla C P K codziennie od ósmej do dziewiątej rano, prezentując swój transparent, manifestuje swoje poparcie dla projektu pod Sejmem.
Czyli to jest ten słynny tutaj... To jest, tak, tak dla C P K, sejmowy karton.
Baner nie przetrwał do dziś. Został zniszczony na wiecu Donalda Tuska przez jego zwolenników. To dobitnie pokazuje, jak skrajne emocje wywołuje ten projekt.
To jest uśmiechnięta Polska.
Projekt niemałe emocje wywołuje też wśród mieszkańców Baranowa.
Część z nich jest rolnikami i za te pieniądze, które mogą otrzymać przy wywłaszczeniach albo przy do, dobrowolnym wykupie, no nie będą w stanie przenieść się na inne, inne miejsce w Polsce, żeby odbudować swoje gospodarstwo.
Taką osobą jest na przykład jeden z członków komitetu sprzeciwiającego się budowie lotniska, Tadeusz Szymańczak.
Jeśli ktoś mówi, że w tak zwanych dobrowolnych wykupach, które tu wprowadzili i ludzi oszukują, że to są dobrowolne wykupy, to nic wspólnego z dobrowolnością nie ma.
W projektach C P K kryteria społeczne były punktowane wyżej niż w innych projektach e, infrastrukturalnych. To jest unikalna cecha programu C P K.
Bardzo dużo jest nieścisłości, a wręcz właśnie konfabulacji na ten temat. I co jeden to, to bardziej mówi, że potrzebne lotnisko, niepotrzebne, dlaczego?
Projekt jest w poczekalni, a decyzja znajduje się w rękach rządu. Wybudowanie C P K to olbrzymia szansa dla Polski, ale kwestia jest naprawdę wielowątkowa. Mamy nadzieję, że ostatecznie dojdzie do rozwiązania korzystnego dla wszystkich stron. Tu na razie jest ściernisko, ale czy ostatecznie będzie lotnisko? Dla Kuriera Akademickiego Dominik Janicki.
Stan mediów publicznych w Polsce jest tematem kontrowersyjnym. Z wielu stron pojawiają się głosy, że wymagają one zmian. Więcej dowiecie się w materiale Szymona.
Najbardziej niepokoi. Myślę, że wciąż, jeżeli chodzi o pluralizm, szerokość i liczbę dobieranych tematów, a wreszcie ich wagę, publiczne media mają przed sobą wiele pracy do wykonania.
Debata wokół mediów publicznych nie ustaje. Dlatego na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa w Poznaniu odbyła się druga edycja konferencji Likwidacja czy Reforma, gdzie ponownie rozważano, co należy zrobić w tej sprawie.
Rok temu wszyscy politycy, wówczas jeszcze opcji Opozycyjnych, a dzisiaj opcji rządzących, stwierdzili, że jednak nie chcą, wbrew niektórym opiniom, likwidować mediów publicznych, tylko chcą ją reformować.
Reformy mają obejmować nie tylko zmiany strukturalne, kadrowe czy narracyjne, a również brać pod uwagę równość reprezentacji grup społecznych i partii politycznych. Co jeszcze należy zrobić?
Trzeba zmian szerszych, technologicznych, trzeba otworzyć media publiczne na internet. W związku z powyższym na razie doszło do takich zmian o charakterze personalno-organizacyjnym, które spowodowały, że no jest tam więcej dziennikarstwa niż propagandy, jak było kiedyś. Natomiast to jest tylko jeden krok, a przed nami myślę, że całkiem długi marsz.
Nie da się przecież przez tych kilka miesięcy, które my mamy, załatwić wszystkich problemów, które narosły przez osiem lat, chociaż staramy się, staramy się to robić.
Przedstawiciele koalicji rządzącej sprawiają wrażenie zadowolonych ze stanu mediów publicznych i zapowiadają, że to nie koniec reform. Europosłanka Joanna Scheuring-Wielgus.
Po tych ośmiu latach propagandy, kłamstwa, hejtu, który mieliśmy dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości, nastały lepsze czasy, ale dużo, dużo jeszcze jest do zmiany i powinniśmy tę tę możliwość wykorzystać i to powinna być szansa na to, żeby media publiczne po prostu przekonstruować, zreformować.
Nie wszyscy jednak uważają, że zmiany są i będą wystarczające.
Udzielania setek, setek debilnych znaków zapytania. Potem jak to przefrancujesz, się okazuje, że nic konkretnego nie powiedziałem.
Swoje obawy wyraża publicysta Jakub Dymek.
Ale jeżeli chodzi o poziom profesjonalizmu, uczciwości czy pluralizmu w kanałach publicznego nadawcy, nie sądzę, żeby było wiele lepiej, a obawiam się, że te najważniejsze dla Polaków dzisiaj tematy dotyczące kryzysu demograficznego, mieszkalnictwa czy inwestycji publicznych dalej będą musiały poczekać na należne im miejsce na publicznych antenach.
Warto wspomnieć o pluralizmie w telewizji publicznej. Według majowego raportu portalu fact-checkingowego Demagog kropka org w dwóch głównych programach publicystycznych Telewizji Polskiej, Pytaniu Dnia oraz Gościu Poranka, koalicję rządzącą reprezentowało kolejno niemal dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt pięć procent polityków zaproszonych do programu. Jedynym programem publicystycznym, gdzie na skromną większość, pięćdziesiąt jeden procent, mogła liczyć opozycja, był Gość Wydarzeń Polsatu. Im więcej dyskusji, tym lepsze rozwiązania uda się wypracować. A warto, bo według ustawy o radiofonii i telewizji media publiczne powinny służyć nam wszystkim. Dla Kuriera Akademickiego Szymon Kołodziejczyk.
Feminizm od dziesięcioleci odgrywa ważną rolę w walce o prawa kobiet i równość płci. Dlaczego ten temat pozostaje wciąż aktualny? O tym w materiale Żeni.
Faktycznie wystraszyłam, że jestem na to skazana.
Feminizm jako ruch narodził się pod koniec dziewiętnastego wieku i przeszedł długą drogę, aby stać się tym, czym jest dzisiaj.
Feminizm jest o tym, żeby zadbać o równość na poziomie społecznym, ekonomicznym i politycznym. I bzdurą jest, że feministki nie lubią mężczyzn, nienawidzą mężczyzn. Tak ważne, żeby to, to wyczyścić z tego rodzaju, z tego rodzaju założeń.
Warto pamiętać, że właściwa reakcja na stereotypy jest kluczowa w walce z tymi uprzedzeniami.
Co możemy zrobić, to po prostu zareagować do tej osoby i powiedzieć, tak, czasami puszczają nerwy.
Widać, że dawno pani dobrze nie, nie spała, co?
Główne osiągnięcia feministek obejmują prawo do głosowania, dostęp do edukacji i prawa pracownicze.
Najlepsze, y, największy dostęp mają kobiety do edukacji i pod tym względem jest dosyć duża równość, chociaż wciąż mierzą się z zachowaniami, które nie pozwalają rozwijać kariery naukowej.
Mimo tego nadal istnieją kwestie wymagające rozwiązania.
Ale jest ogrom innych płaszczyzn, takie jak luka płacowa, takie jak luka emerytalna, emerytalna, która jest siostrą bliźniaczką luki płacowej. Problem kwestii zdrowotnych, takich jak, że kobiety nie mają prawa do decydowania o swoim ciele. Mogłabym wymieniać i wymieniać, ale zdecydowanie jeśli chodzi o równość, to mamy tutaj jeszcze wiele rzeczy do wypracowania.
Różnica w wynagrodzeniach kobiet i mężczyzn w Unii Europejskiej wynosiła dwanaście przecinek siedem procent, a w światowych parlamentach kobiety zajmują tylko dwadzieścia pięć procent miejsc. Natomiast jedna na trzy kobiety na świecie doświadcza przemocy w ciągu swojego życia.
Prawa kobiet są współcześnie nieporównywalnie większe. Nie oznacza to jednak, że są przestrzegane. Nie oznacza to również, że wszystkie prawa możemy z łatwością egzekwować. Uważam, że to, w jaki sposób będziemy tworzyli polityki publiczne, będzie miało wpływ na kształt naszego państwa.
Feminizm pozostaje kluczowym ruchem walczącym o równość płci. Chociaż osiągnięto wiele, nadal istnieje potrzeba aktywnego działania i zaangażowania, aby zapewnić pełną równość i sprawiedliwość.
Dla kobiet jest to też takie dążenie do uzyskania takiej wewnętrznej dumy, wewnętrznej pewności siebie, a nie tylko tych takich kwestii związanych właśnie z zarobkami i tak dalej, tylko z tego, żeby kobieta mogła się czuć dumna z tego, że jest kobietą.
Jeszcze istnieją te stereotypy, jak na przykład, że kobieta to jest taka gospodyni domowa, a mężczyzna nie.
Sufrażystki walczyły o coś innego niż my walczymy dzisiaj, no ale nadal nie jesteśmy równi w prawach.
Że są problemy prawne, ideologiczne, nad którymi musimy się zastanawiać i walczyć. I pomagać oczywiście i wspierać kobiet w tej sprawie.
Spotkania poświęcone tematyce feminizmu stanowią kluczowy element na drodze do większej sprawiedliwości i równości. Motywują i jednoczą ludzi w dążeniu do równouprawnienia kobiet, podkreślając konieczność kontynuowania takich inicjatyw. Dla Kuriera Akademickiego Żenia Olszański.
W trakcie roku akademickiego studenci ciężko pracują, żeby zdobyć wyższe wykształcenie. Niektórzy z nich znajdują jednak czas na to, aby spełniać się artystycznie. Jak wygląda ich codzienność oraz co sądzą o tym wykładowcy, tego dowiecie się w materiale Piotra.
R A P, czyli skrót oznaczający rytm i poezja, mówi nam o pierwotnych założeniach tego gatunku muzycznego. Tworzenie utworów wymaga wiele czasu oraz olbrzymiego nakładu pracy, tak samo jak chęć nauki. Połączenie tych dwóch odmiennych sfer może wydawać się nierealne, ale studenci nie odpuszczają i wciąż pokazują nam, że jest to możliwe.
Kiedy tylko mam okazję, praktycznie w każdym momencie, nawet jadąc na uczelnię, zapisuję sobie w notatniku jakieś myśli, jakieś kolejne wersy.
Praca artystów rapowych często kojarzona jest z używkami, wulgaryzmami czy nieobyczajnymi zachowaniami, lecz to tylko błędne stereotypy. Ten gatunek muzyczny oferuje odbiorcom znacznie więcej, a oprócz przyjemnego brzmienia czy tekstów, z którymi można się utożsamić, organizowane są też koncerty charytatywne dla wsparcia ważnych spraw. Przykładami są choćby Only O G Show, które odbyło się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Krakowie, czy Under the Main, o którym więcej opowie nam jeden z organizatorów, który oprócz muzyki jest też studentem arteterapii.
Cały nasz skład, który siedzi nad U T M-em, to, to bardzo wrażliwe osoby na, na między innymi ból i krzywdę innych i na ich rozmaite problemy. Przez co też z racji tego, że i wszyscy mieli chęć tego, żeby jakoś się zaprezentować, pokazać i przy okazji właśnie pomóc komuś, w taki oto sposób wydaje mi się, że, że, że można by było opisać genezę powstania Under the Main.
Swoje doświadczenia z rapem mają nie tylko studenci, ale też wykładowcy. W trakcie pandemii zorganizowano drugą edycję Hot sixteen Challenge, a udział w tej akcji charytatywnej wziął sam doktor Norbert Gil.
To jest jeden z moich ulubionych rodzajów muzyki, dlatego że dla mnie ten rodzaj muzyki, on po pierwsze jest takim świadectwem emocji, które są w osobach, które uprawiają tego rodzaju muzykę. Po drugie, to jest taka prawdziwa muzyka, nie? Ona z reguły gdzieś jest właśnie wykonywana przez osoby, które mają trudny charakter, ale wcale nie oznacza, że ja w ten sposób je suponuję. Wprost przeciwnie, są to często osoby o bardzo dużej wrażliwości, nie? Które te emocje właśnie starają się przelać w ten rodzaj twórczości.
Rap to wspaniały rodzaj sztuki, a chęć połączenia nauki z twórczością może jest wymagająca, lecz jak to mówi polskie przysłowie, dla chcącego nic trudnego. Dla Kuriera Akademickiego Birecki Piotr.
To już wszystko, co przygotowali dla Was nasi dziennikarze.
Po więcej treści niezmiennie zapraszamy Was na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka oraz YouTube'a. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!